Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć! Dzisiaj niby we dwóch, a jednak nie do końca, mimo że dzieli nas trzysta kilometrów i...
Tak. Zgadza się, jest z nami e, Michał Szczurek, e, którego znacie jako ArgoWoodcraft.
Tak, cześć Michał.
Siema.
Witajcie moi kochani, z tej strony Argo. Poważnie, ta odległość między nami to jest aż trzysta kilometrów. No może i racja. Ale jak widać, Kraków z Warszawą też potrafi się fantastycznie dogadać i jeśli chodzi o kwestie takie związane z pomocą międzyludzką, to odległość nigdy nie powinna być żadną barierą, nieważne jaka to będzie odległość. I teraz pamiętajcie, jeszcze raz Wam to powiem, wiele osób już to mówiło. Yy, Nieważne, czy pracujecie zawodowo, czy jest to Wasze hobby, jeśli pracujecie z narzędziami, które są bardzo ostre lub są wysokoobrotowe, musicie przede wszystkim zwrócić uwagę na kwestie związane z B H P i zabierając się za jakąkolwiek pracę, musicie podejść do tej pracy tak naprawdę zdroworozsądkowo i uważać na swoje zdrowie.
I słuchajcie, w związku z tym, e, że jesteśmy jednym z kanałów, który rzeczywiście testuje różne rzeczy i bawi się stolarką, może my tej stolarki tak dużo nie pokazujemy u siebie, ale jednak sporo rzeczy robimy.
Tak, wiemy też, jakie to jest niebezpieczne, e, na co też musimy zwracać uwagę. Tak samo wy wszyscy wiecie, którzy bawicie się bardzo dużo w stolarkę, wiecie, wiecie, że to jest też e, niebezpieczne, ale
Natomiast tak, natomiast kolega, słuchajcie, miał wypadek i to taki wcale nie przy pracy, tylko którego powodem no niestety było kichnięcie i tak na dobrą sprawę mogło to spotkać każdego z nas, więc postanowiliśmy razem z Michałem, e, że zorganizujemy małą akcję wsparcia dla naszego kolegi. E, przy czym od razu zaznaczamy, że e, no my z Johnem się nie znamy, nie piszemy do siebie, znamy go tylko z filmów, które oglądaliśmy.
zgadza się, e, praktycznie no, mamy zerowy kontakt, jeżeli nawet chodzi telefoniczny, mailowy. E, on na pewno nas może kojarzyć też tylko i wyłącznie z materiałów, które pokazujemy na YouTubie. E, więc wpadliśmy na taki pomysł, e, żeby zorganizować e, razem z Michałem e, akcję, e, która, w którą chcemy zaangażować wszystkie, wszystkie kanały, wszystkich, wszystkie kanały wszystkich youtuberów, wszystkich blogerów.
Tak jest, instagramerów oraz marki, e, które współpracują z nami i nie tylko z nami. E, I chcielibyśmy zrobić akcję Tak zwaną akcję licytacja, czyli prosimy e, marki, żeby przekazały ewentualne rzeczy, które można by było zlicytować na rzecz Johnny'ego.
Oraz jak wiadomo, wielu z Was w swoich domach codziennie wykonujecie fantastyczne przedmioty. Tym razem chcielibyśmy Was prosić o to, żebyście wykonali jeszcze raz jakiś bardzo ciekawy projekt, który oczywiście, jeśli za Waszą zgodą, jeśli pozwolicie, później zostanie zlicytowany, a pełen dochód z, z licytacji, ze sprzedaży tego przedmiotu zostanie przekazany dla Johnny'ego.
Tak jest. I teraz sytuacja wygląda tak, niezależnie od tego, czy jesteś widzem, czy tworzysz coś na którymkolwiek medium internetowym, chcielibyśmy, żebyście wykonali coś, przesłali to, spakowali to w paczkę, wysłali to do Argo, bo Michał będzie robił u siebie w związku z tym, że dysponuje dużo większą powierzchnią na chwilę obecną niż my, będzie u siebie to po prostu wszystko magazynował.
Tak, w międzyczasie e, powstanie także strona, o której zostaniecie wszyscy poinformowani, ci, którzy będą chcieli wziąć w tym udział, także wszystkie marki. E, powstanie strona, na której e, Mariusz po otrzymaniu e, przesyłki będzie robił zdjęcie, będzie je umieszczał, e, także będzie podpis, kto to zrobił. E, obojętnie, czy to jest osoba, która ma kanał, tak jak Jacek wspomniał, ma kanał bądź nie ma kanału. E, każdy może wziąć w tym udział, jeżeli czuje się na siłach w wykonaniu takiego projektu.
I czuję taką potrzebę, oczywiście, <clears throat> do czego bardzo gorąco zachęcamy. E, Mamy nadzieję, że włączy się w to wszystko również Kornikowo, już tam jakieś pierwsze rozmowy były, więc tutaj myślę, że chłopaki też e, będą chcieli e, nas wspomóc.
Tak, się zaczęły.
I teraz e, ważne informacje, takie naprawdę organizacyjne. <clears throat> Czas start jest w tej chwili. Od dzisiaj na wszystko jest pięć tygodni. Zbieramy to wszystko przez pięć tygodni. Po pięciu tygodniach dostaniecie informację, gdzie i u kogo odbędzie się live z licytacją.
Zgadza się. Na licytacji oczywiście pojawimy się, postaramy się pojawić całą trójką. Na, nasza dwójka i Argo,
Oraz oczywiście ta osoba, która nas...
który, u której będzie przeprowadzona po prostu licytacja. Mamy kilka pomysłów, z tymi osobami też postaramy się skontaktować, czy także będą chciały wziąć w tym udział. I no, będzie przeprowadzona licytacja. To też zależy od tego wszystkiego. Czas licytacji za, będzie uzależniony od tego, ile tego wszystkiego otrzymamy i ile osób się po prostu zadeklaruje w tą pomoc.
Tak jest. Dlatego zachęcamy naprawdę do tego. E, ramy czasowe <clears throat> i wszystkie podstawowe informacje na ten temat już znacie. My pozdrawiamy Johna, trzymaj się chłopie. Dziękujemy tym, którzy będą chcieli wziąć udział w tej akcji e, i spróbować w jakikolwiek wspomóc Johna w tej chwili.
Jest jeszcze jedna możliwość pomocy. Od kilku dni działa osobne konto bankowe, na które możesz wpłacać dowolne kwoty pieniężne i pamiętaj, każda złotówka jest naprawdę ważna, więc jeśli nie masz zdolności manualnych, a chcesz pomóc Johnemu, nic prostszego. Wchodź na konto bankowe, zróbże przelewik. Pamiętaj, że wszystkie dane teleadresowe oraz dane e, numer konta bankowego znajdziesz pod filmem.
No i co?
Tak samo, tak samo postaramy się, postaramy się materiał, który e, oglądacie teraz, poumieszczać na innych naszych stronach facebookowych, na naszych prywatnych, na naszych grupach, które e, także mamy. E, Jeżeli będą takie osoby, będą chciały udostępnić także ten filmik, serdecznie do tego zachęcamy.
Oczywiście.
Nie będziemy mieli z tym najmniejszego problemu. Możecie to udostępniać, wysyłać do swoich znajomych, także umieszczać to, myślę, na swoich nawet grupach, jeżeli takie posiadacie.
Chodzi o to, żeby ten film dotarł do jak największej ilości ludzi. On na dzień dobry dzisiaj pojawia się w dwóch miejscach, czyli u nas i u Argo, w identycznej formie, więc który z tych filmów udostępnicie, jest to naprawdę bez różnicy. Dl-
Tak, filmy, materiały są te same, linki pod filmami i u nas, i u Argo także będą te same. Myślę, że jakiś kontakt właśnie też mailowy, telefoniczny, jeżeli ktoś będzie chciał się skontaktować nawet osobiście poprzez, nie wiem, telefon, dajcie też znać, nie będzie najmniejszego problemu, będziemy ten, będziemy się starać po prostu odpowiadać na wasze wszystkie pytania.
Tak, my z naszej strony przez te pięć tygodni spróbujemy też coś zrobić. Oprócz tego spróbujemy się odezwać do marek, które e, jakby z nami współpracują. Przed filmem najprawdopodobniej y, pojawi się Wam reklama, co oznacza, że my za te pięć tygodni dostaniemy informację, ile za tę reklamę y, wpłynęło y, na nasze konto i y, tą kwotę również przekażemy na rzecz Johna, y, żeby y, po prostu z jak największej ilości i z jak największych możliwości można było skorzystać tak, żeby ta kwota była jak największa. Trzymaj się chłopie, dziękujemy tym, którzy starają się nagłośnić tą akcję, bo oprócz nas materiał powstał między innymi na Kępie Marzeń, nagrał go Łukasz Rybarski, taki jakby wspomagający kolegę we wszystkich tych działaniach. Wcześniej też pojawił się osobny materiał od Michała i właściwie po tym materiale ten pomysł się między nami narodził.
Zgadza się.
Więc zachęcamy Was do wzięcia udziału.
<clears throat> I do rozpowszechniania jak najbardziej tej informacji. A wy się trzymajcie, trzymajcie się zdrowo i pilnujcie się. Pozdrawiam was serdecznie, cześć.
Cześć.